W tym finale to głupio by było, gdyby przeszkodził Zmarzlikowi. A powiedz mi jeszcze jedną rzecz a propos tej decyzji sędziego, już dam ci spokój. Tylko szczerze, zajrzyj w głąb swojej duszy. Gdyby na miejscu Jepsena Jensena był wspomniany przez ciebie Niki i pojechał...
Jensen przeciska się między Janowskim a płotem. Leci szeroko Jepsen Jensen. Oni próbują ustawiać się w parę, ale Jepsen jest nagrzany strasznie. Teraz pod Magica. Mocno odsuwa go od krawężnika i próbuje wejść pod niego. Magic się broni. Magic to też dzisiaj kawał rajdera. I znowu na szeroką Jepsen Jensen leży Maciej Janowski. Chyba jakiś defekt sprzętu, bo nikt go tam nie ruszył. Zbiera swoją furę szybciutko Maciej Janowski. Wyścig nie będzie przerwany. Z liderami. Moment, gdzie Maciej Janowski upadł. Tak, jest defekt.
Tak jest. No na całe szczęście upadł Maciek w sposób dosyć kontrolowany. Tu jeszcze Jepsen Jensen musiał wykazać się refleksem, żeby skontrować ten motocykl i nie wpaść na swojego kolegę, z którym też kiedyś swoją drogą toczył fenomenalne pojedynki właśnie w czasach juniorskich, kiedy rywalizowali o indywidualne Mistrzostwo Świata Juniorów. No i